Siemanko, z tej strony Radek z kanału Strefa Polskiego Dubbingu. Niezależnie od tego, czy jesteście graczami, czy od czasu do czasu lubicie obejrzeć jakąś animację, na pewno dobrze wiecie, że za każdą z postaci w tych produkcjach stoi aktor głosowy. Czy zastanawialiście się kiedyś, jak wygląda aktor dubbingowy, który podkłada głos waszej ulubionej postaci? Jeśli tak, to dobrze trafiliście. W dzisiejszym odcinku zobaczycie i usłyszycie wszystkich aktorów dubbingowych w grze Apex Legends. Mam nadzieję, że taki materiał przypadnie Wam do gustu. Jeśli tak, to nie zapomnijcie go ocenić i zasubskrybować mojego kanału. Napiszcie również w komentarzach, jaką produkcję chcecie zobaczyć w kolejnym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych epizodach.
I ty nazywasz się legendą? Puste słowa. I w proch się obrócisz. Ja nigdy nie zapominam. Czekam na twój nieunikniony błąd. Kolejna egzekucja wykonana z chirurgiczną precyzją. Konkurencja pozostawia wiele do życzenia. Musiałam interweniować osobiście.
Dobry pomysł, złe wykonanie. Próbuj dalej. Pot, krew. Dostajesz tyle, ile z siebie dajesz. Duży, mały, wszystko jedno. Dla mnie jesteście po prostu celami. Dziś cię pobiłam. Tak się dzieje, jak jednostka nie słucha rozkazów.
Moje dzielne serce pokonało twój ostry miecz. Walka to nie tylko umiejętności. Walcz, zwyciężaj i walcz dalej. W twej walce widać chęć życia. To powód do dumy. Ufam mocy wiatru. To on prowadzi mnie do zwycięstwa. Twoja podróż dobiega dziś końca.
Ojej, jestem pewna, że inni to nagrywają. Moje włosy są w rozsypce. Jestem ponurą transwiedźmą, przed którą ostrzegali was rodzice. Jestem tu w imieniu wszystkich wiedźm. Wydawało ci się, że mnie przewyższasz? Wszyscy jesteśmy niczym więcej niż gwiezdnym pyłem. Kryształy ujawniają swoje ukryte struktury, gdy pękają. Zupełnie jak ty.
Inteligencja jest na wymarciu, ale dziś macie zaszczyt z nią obcować. <laughs> Jeszcze jeden. Jeśli nasze ścieżki się zejdą, pożałujesz, że koniec nie nadszedł wcześniej. Jęk zwierzyny przyciąga drapieżnika. Każdy eksperyment naukowy wymaga powtarzalnych wyników. Dlatego tu jesteśmy.
Jestem tu, bo muszę. A jaką ty masz wymówkę? Nie poszło ci za dobrze, ale co ja tam wiem. Jestem tylko geniuszem. Na pewno chcesz wiedzieć, kim naprawdę jestem. Powiem ci, jestem tym, kto cię pokonał. Jeśli nie masz już nic do stracenia, zwycięstwo jest proste. Legenda? Ha! Czasami każdy bywa kimś, kim nie powinien być.
Czas na trochę starej szkoły. Do wesela się zagoi. Do zwycięzców świat należy, czyli nie do ciebie. Ej, nie patrz tak na mnie. To tylko taka zabawa. Na Salvo miałem pseudonim Grenado Tornado.
Dalej, bracia, pokażcie, na co was stać! Nigdy nie odwracaj się tyłem do Gibraltara. Nieźle, ale też niedobrze. Hej, to była dobra próba. Za wolno, za słabo. <laughs> Niezależnie od sytuacji, dorwałem cię.
Cóż, najważniejsze to dawać z siebie wszystko, prawda? Dane mają tendencję do dużego rozrzutu. Lepiej zachować ostrożność. Może zamiast być tutaj, spędzisz dzień w bibliotece. Cóż, ja chyba też bym siebie nie doceniła. Newt, jak niby mamy przetestować nasz sprzęt, skoro ludziom tak szybko kończy się termin ważności?
Drużyna cię zawiodła, przyjacielu. Dzięki tobie jestem lepsza. Doceniam to. Godnie przyjmij porażkę. <laughs> Inteligencją to ty nie grzeszysz, skoro chcesz ze mną walczyć. Już możesz odetchnąć. Wygrałam.
Dobranoc, skarbie. Może w snach pójdzie ci lepiej. Dzięki za przytrzymanie mi rzeczy, skarbie. I tak po prostu walisz na oślep? Gdzie twój styl? I tyle po tobie zostało. Zmieściło się do pudełka od zapałek. Jakie piękne skarby. Myślę, że je sobie wezmę.
Ja ciągle tu jestem, a was już nie ma. Tak bywa. Jestem z siebie taki dumny. Jestem świetny. Co mam jeszcze powiedzieć? Mówiłem, że jestem świetny? Bo jestem. Jeśli chcesz kilka wskazówek, odezwij się. Przegrywanie to nic złego. Każda porażka to okazja do nauki. No, tak przynajmniej mówią.
Uff, ciężko nadążyć za wami, młodzieniaszkami i staruszkami. Ciężko wygrać, gdy leżysz na plecach, cwaniaczku. Dzięki tobie dobrze wypadam przed moją drużyną. Gdy ty sobie drzemiesz, ja działam. Jestem dobry, bo się na tym znam.
Hej, musisz się odrodzić, żebyśmy mogli to powtórzyć. Hej, obczaj mój gigantyczny sztandar, <laughs> ale super! Ja jestem szybki, a ty martwy. <laughs> Ja pnę się w górę, a wy lądujecie pod ziemią. Ja wygrywam, amigo.
Dobrze walczyłeś, przyjacielu. Dziękuję za wspólną zabawę. Gdybym miał serce, waliłoby jak oszalałe. Gdybym sam cię nie pokonał, ktoś inny mógłby to zrobić. Hej, przyjaciele!
Ugh. Nadal nie mogę się zdecydować, czy powinnam po tym umyć ręce. A, dam ci radę. Nie przejmuj się porażką. To się tyczy wszystkich, okej? O, dawno nie widziałam takiego wojownika, ale to wcale dobrze o tobie nie świadczy. Nurkowanie twarzą w błocie może wydawać się straszne, ale dopiero zaczynamy. Nie łam się. Gdybym była na twoim miejscu, cóż, też bym ci spuściła lanie.
Teraz zrozumiecie, dlaczego boicie się ciemności. Już to wiecie. Dziś was pozabijam. Jak masz na imię? Muszę to wiedzieć. Wszyscy jesteście niczym owieczki przeznaczone na rzeź, a ja jestem rzeźnikiem. Jesteście jak bydło gnane do rzeźni.
Jestem tu i jestem w twych myślach. To nie magia, to obelga. Każda legenda ma swój koniec, więc niech będzie spektakularny. Nie odwracaj wzroku. Kieruj się odwagą, przyjacielu. Klątwa jest darem, przyjacielu. Przyjmij ją. Mam coś na twarzy? Dziwnie na mnie patrzysz.
Nie martw się, giniesz w dobrej sprawie, dla mojej rozrywki. <laughs> Jest w tobie konkretna agresja. Aż prawie mi szkoda, że cię zmiażdżyłam. Jestem twoim koszmarem. Jesteś zwykłą owcą w wilczej skórze. Jeszcze żyjesz? To czekanie mnie nudzi.
Czas na powrót do natury. Robaki i ptaszki będą miały wyżerkę. Czy wygram? A czy mózg tropiciela waży 227 gramów? <laughs> Echo chyba cię nie lubi. Ja się nie wypowiem. Nie martw się, echo cię nie zje. Woli ofiary z wolnego wybiegu. Gapię się nie dlatego, że jestem dziwna, ale dlatego, że szukam twoich słabych punktów.
Ktoś już nie wzbije się w przestworza. Przykro mi, ale tytuł czempiona jest poza twoim zasięgiem. Lubię ludzi, którzy są jak mój alkohol. Chłodni i potrafiący dokopać. Lądowanie awaryjne. Czyż to nie jest okropne? Ja tam nie wiem, nie zdarza mi się. Mam w mieszkaniu bałagan, no i co z tego? To nie znaczy, że na arenie też jestem niechlujna. No co, miałam się najpierw ukłonić?
Moje światło nie zgaśnie nigdy. Może i dobrze się skradasz, ale nie uważasz na ogrodzenia. Może i nie wyglądam na wojowniczkę, ale nie tylko siła się liczy. Mój elektryczny pastuch zagoni was jak bydło. Mój kombinezon jest zaizolowany, za to twój nie.
Polegając tylko na wzroku, przegrasz. Przewidziałam to. Raz się wygrywa, raz przegrywa. Spróbuj trafić w to. Teraz moja kolej.